W pewnym niewielkim mieście znajduje się klasztor Dominikanów i zaraz obok niego znajduje się dom księży emerytów. I kilka lat temu jeden z mieszkających tam księży miał imieniny. Jego koledzy również z tego domu księży emerytów kupili tłusty boczek, smalec ze skwarcami i jabłkiem, cebulą, golonkę. Kupili też jakiś trunek do przepicia, czyli to wszystko, czego nie wolno im jeść. No i schowali się na strychu, żeby świętować. I tak się złożyło, że solenizant miał zaawansowaną cukrzycę. No i po tym świętowaniu dostał zapaści i zmarł. No i po pogrzebie jeden z naszych braci spotyka trójkę tych księży, tych starszych księży. Siedzą sobie na ławeczce, uśmiechnięci, wygrzewają się na słońcu. I on mówi do nich: no, to nieźle, żeście urządzili tego Tadeusza. A jeden z nich: no, ale jakie miał imieniny. Bracia i siostry, różnie tą historię można interpretować, ale ja ją mówię, bo w moim odczuciu ona jest bardzo chrześcijańska. Dla mnie jest bardzo chrześcijańska. I w życiu, i w śmierci należymy do Pana. O tym mówi święty Paweł. I w życiu, i śmierci należymy do Pana. To dla nas zrobił Jezus. Jest takie zdanie z Ewangelii świętego Jana, z tej Ewangelii, którą dzisiaj słyszeliśmy, które Pan Jezus kieruje do apostołów kilka rozdziałów wcześniej od tego dzisiejszego wydarzenia, kiedy Pan Jezus mówi: wytrwajcie w mojej miłości. I chciałbym, abyśmy przez pryzmat właśnie tego zdania, które Pan Jezus kilka rozdziałów wcześniej zostawił apostołom, zobaczyli to dzisiejsze spotkanie Jezusa z Piotrem i prześledzili drogę Piotra. Wytrwajcie w miłości mojej i w życiu, i w śmierci wytrwajcie w miłości mojej. W zniechęceniu, w radości wytrwajcie w mojej miłości. Czyli nie pozwólcie, aby cokolwiek na tym świecie oderwało was od mojej miłości. Nie pozwólcie, aby cokolwiek sprawiło, że zwątpicie w to, że ja was kocham i że ja jestem przy was. I tak naprawdę o to toczy się walka przez całe nasze życie. Co zobaczymy na przykładzie świętego Piotra. Grzech nie jest żadnym problemem dla Boga. Co to byłby za wszechmocny Bóg, który by sobie nawet z grzechem nie mógł poradzić?
Grzech jest jak kropelka, która momentalnie wyparowuje przy Bożym miłosierdziu. Problemem jest zawsze pycha, że ja bez Boga sobie poradzę. Problemem jest rozpacz, czyli taki stan, że ja już zwątpiłem w Bożą miłość. Ja już zwątpiłem w to, że Bóg jest większy. Na tym świecie mamy różnych nauczycieli, mistrzów, terapeutów, coachów i dobrze, że ich mamy. Oni mogą pomóc człowiekowi przejść przez jakiś fragment tego życia, ale tylko Pan Jezus może przeprowadzić nas przez dolinę śmierci. Tylko On. Kiedyś do świętego Jana Vianneya przyszła osoba, której mąż popełnił samobójstwo, skacząc z mostu, i ona mówi, że mój mąż był najgorszym człowiekiem na świecie i na pewno poszedł do piekła. Oczywiście modlę się za niego, ale dla pijaka i samobójcy to raczej ratunku nie ma. Na co Jan Vianney odpowiedział, że proszę pani, jest ogromna odległość pomiędzy mostem a taflą wody. I to, co się wydarzyło między skokiem a śmiercią, wie tylko Bóg. Jemu nawet taki czas wystarczy, żeby go ocalić, jeżeli znajdzie coś, co jest godne ocalenia. Ona mówi, ale proszę księdza, mój mąż do końca się nie nawrócił, do końca życia się nie nawrócił. Na co święty Jan miał wówczas odpowiedzieć, także wystarczająco dużo czasu jest między skokiem z mostu a taflą wody, żeby serce człowieka się odmieniło. Pan Jezus zostawił nam swoje zalecenie, żebyśmy wytrwali w Jego miłości. Czyli nawet wówczas, gdy widzimy jakieś zło, które nas może zahipnotyzować, bo tak się dzieje ze złem, kiedy na nie patrzymy, ono nas zahipnotyzuje, żebyśmy nigdy nie zwątpili w to, że Bóg jest większy i nad złem panuje. Że mogę nawet nie widzieć po ludzku rozwiązań, nie wiem, w jaki sposób Pan Bóg to rozwiąże, nie wiem, w jaki sposób ze zła wyprowadzi dobro, ale w to wierzę. Jest taka piękna tradycja, która mówi, że Piotr, kiedy zaparł się Chrystusa, to tak płakał, że na twarzy porobiły mu się bruzdy. Jest płacz, który niczego nie zmienia, ale jest płacz, który pochodzi od Ducha Świętego i to jest płacz ku nawróceniu. On działa uzdrawiająco. Jest smutek, który jest od Boga i jest smutek, który jest od świata. Smutek od Boga cię nawraca, a smutek od świata cię zabije.
I zanim Piotr ponownie wyzna miłość Panu Jezusowi i pozwoli poprowadzić się drogą, której nie planował, to warto przypomnieć sobie, co się stało z nim wcześniej. Najpierw pamiętamy, Piotr spotyka Jezusa, który objawia mu swoją moc, a na górze Tabor swoją boskość. Piotr łowi z bratem całą noc ryby bezskutecznie i kiedy Pan Jezus się pojawia, ryb jest tyle, że zaczynają się rwać. I Piotr już podejrzewa, z kim ma do czynienia. Mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Piotr czuje lęk wywołany poczuciem własnej grzeszności i Piotr uważa, że nie pasuje do Jezusa. I co ciekawe, używa wówczas takiego samego wyrażenia, jakie często wypowiada Jezus, wypędzając złe duchy. Piotr dosłownie mówi do Jezusa: wyjdź ode mnie. Tak jak Jezus mówił: wyjdź z niego. Jezus wyrzuca ciemne moce z człowieka, a Piotr dochodzi do wniosku, że w jego życiu jest zbyt ciemno, by mógł wejść ktoś tak bliski Bogu. Piotr doskonale wie, bo Piotr zna Pismo i doskonale wie, że jeżeli stworzenie styka się ze świętością Boga, to już nigdy nie będzie takie jak przedtem. Bardzo wymownie nam o tym mówi dramatyczna scena Jakuba z Bogiem. Jakub odejdzie z tej walki ze zwichniętym biodrem, będzie odtąd chodził inaczej. W Biblii chodzenie jest metaforą życia. Człowiek chodzi w inny sposób, innymi drogami. Człowiek może stać się świętym, gdy wchodzi w przestrzeń działania Boga. I Piotr doskonale wie, że to, co styka się ze świętością Bożą, albo się przemienia i uświęca, albo przestaje istnieć. I właśnie dlatego w Starym Testamencie uważano, że człowiek nie może oglądać Boga i pozostać przy życiu. Więc można zrozumieć reakcję świętego Piotra. Następnie po aresztowaniu Jezusa przychodzi straszny dla Piotra czas rozczarowania i załamania sobą. Te trzy zaprzeczenia ze strony Piotra pokazują, jak Piotr stopniowo traci swoją tożsamość. Najpierw wyrzeka się swojego związku z Jezusem, traci kontakt z Bogiem. Następnie wyrzeka się swojego związku ze wspólnotą, traci kontakt z ludźmi. I w końcu wyrzeka się swojej korzeni, ziemi, z której pochodzi, traci kontakt ze swoją osobistą historią.
Można przejść w życiu przez każde doświadczenie, byle było z kim. A Piotr zostaje zupełnie sam. Ogołaca się ze wszystkiego. I Piotr uświadamia sobie, że on nie ma życia bez Jezusa. Że poza Jezusem Piotr traci samego siebie, że bez Niego nie jest żadną skałą, ale bez Niego jest piaskiem. Zaraz po zmartwychwstaniu Maria przychodzi do grobu i słyszy wezwanie od anioła: powiedzcie uczniom i Piotrowi, że Jezus pokonał śmierć i żyje wśród nas. Zawsze sądziłem, że dlatego Piotrowi, ponieważ Piotr jest najważniejszy, jest pierwszym z 12, jest skałą, jest Kefasem. A potem się dowiedziałem, że starożytny Kościół zupełnie inaczej interpretował to zdanie. Piotr nie przyjdzie sam, jeśli nie zostanie zaproszony. On znajduje się w stanie takiej rozpaczy, że on już nie wierzy, że jest dla niego szansa. Jego rana jest tak głęboka, że on już nie wierzy w to, że apostołowie, ale i sam Jezus mogliby go przyjąć. No i teraz mamy spotkanie Piotra ze zmartwychwstałym Jezusem. To jest bardzo ciekawe, że po tym wszystkim, co się wydarzyło, po tym, kiedy apostołowie, widząc mękę pańską, to po prostu w nich została zabita wiara. To ciekawe, że po tym wszystkim Pan Jezus pyta Piotra tylko o jedno. Czy ty mnie kochasz? Tam nie ma wymówek, a nie mówiłem, albo jak mogłeś to zrobić, tylko czy ty mnie kochasz? Bo właśnie od tej odpowiedzi rozpoczyna się chrześcijaństwo. Bracia i siostry, my nie jesteśmy w stanie być w relacji miłości ze świętej pamięci Jezusem z Nazaretu, ale jesteśmy w stanie być w relacji z miłości z Jezusem, który zmartwychwstał, żyje i jest obecny tutaj pośród nas. Historia świętego Piotra pokazuje, że jeżeli przyjąłeś chrzest i zostałeś wszczepiony w Chrystusa, zostałeś wszczepiony w Kościół, To ta historia Piotra pokazuje, że możesz dawać Panu Jezusowi setki powodów, żeby przestał cię kochać, ale niczym go nie przekonasz. A diabeł próbuje nam wmówić, że Jezusa nie ma pośród nas, że On nas zostawił, że On wcale nie żyje, że wcale nie jest potężnym Bogiem, tylko w najlepszym wypadku jest świętej pamięci Jezusem z Nazaretu. Kiedyś żył i koniec. I dzieje się to najczęściej po naszym grzechu, albo kiedy widzimy jakieś zło i zły duch chce, żebyś zwątpił w dobroć Boga, abyś uwierzył kłamstwu, że Bóg cię zostawił i nawet już nie masz po co do Niego wracać. On cię nie przyjmie. To są te wszystkie życzliwe myśli, które podsuwa nam oskarżyciel Boga. Nawet nie wracaj do Niego, bo po tym, co się wydarzyło, to nie ma już dla ciebie szans. Natomiast za każdym razem, kiedy wygrywamy tą walkę z myślami i wracamy do Jezusa, to pierwsze słowa, które On wypowiada na nasz widok, to jest: moje ukochane dziecko, a potem pyta, czy ty mnie kochasz? Święty Grzegorz, jeden z ojców kapadockich, pisał, że jeśli człowiek odpowiedziałby Chrystusowi nie, to wówczas Jezus zadałby kolejne pytanie. A czy pozwolisz, abym ja Ciebie pokochał? Pan Jezus zostawił apostołom zalecenie: wytrwajcie w mojej miłości. Bez względu na to, jaka zawierucha panuje na tym świecie, to nie pozwólcie sobie wydrzeć pewności, że Bóg jest zawsze naszym ratunkiem, żyje wśród nas i On jest ostatnią osobą, której powinniśmy się bać. Ten przykład świętego Piotra pokazuje tylko, że trzeba mieć serce skruszone i pokorne, aby do niego powrócić. W Psalmie 51 czytamy: pokornym i skruszonym sercem Ty, Panie, nie gardzisz. A w innym miejscu czytamy w Psalmie 34: Pan jest blisko skruszonych w sercu. Ksiądz Węgrzyniak, który jest biblistą, zauważył, że hebrajski czasownik szawar oznacza złamanych, że zostały z dzbanu tylko okruchy. To jest takie złamanie. Dzban został tak skruszony, tak starty, że już nie ma co zbierać. Złamanego serca jest człowiek, który jest w kawałkach i psalmista dodaje: Pan Bóg takim nie gardzi.
My byśmy pogardzili rozbitym dzbanem, nie ma co sklejać, nic z tego nie będzie. A Pan Bóg nie boi się złamanych i rozbitych serc, bo On widzi w nas wartość. Taki jest Bóg, taki jest Pan Jezus. Tylko On ma moc przeprowadzania przez dolinę śmierci. Tylko On. Tylko On ma moc podnoszenia złamanych i ożywiania. Tylko On. Ta droga świętego Piotra to jest również droga Paschy. Od złamania, rozbicia, śmierci, aż do ponownego sklejenia, do wyznania miłości Chrystusowi. Bo za każdym razem, kiedy wyznajemy Bogu miłość i oddajemy Jemu stery do swojego życia, to wówczas Bóg skleja nas na nowo.